Drugie już targi branży cukierniczej i lodziarskiej w Świętochłowicach zostały zorganizowane 17 kwietnia przez hurtownię Słodyczy Smakosz, która działa na rynku już od kilkunastu lat. Na targach można było zobaczyć wszystko to, co niezbędne jest do prowadzenia małej gastronomii oferującej lody, gofry, naleśniki i inne słodkości.
Dużo firm szukaliśmy w internecie, nawiązywaliśmy po prostu kontakty przez te firmy, którymi już po prostu, z którymi współpracujemy. O, też nam polecali różnych klientów nowych i myślę, że z roku na rok będziemy chcieli, żeby te targi troszeczkę tutaj, zwłaszcza w tych naszych Świętochłowicach, lepiej wyglądały i żeby ludzie byli zadowoleni po prostu z tego, co robimy. Przede wszystkim są lody, są gofry, naleśniki, a taką całkowitą nowością jest granita. Także to jest takie nowe urządzenie, które jest wprowadzane z Włoch i w Polsce jest promowane, zwłaszcza już na Pomorzu, no a do nas tak zawsze troszeczkę to przychodzi później, bo to tak właśnie z morza idzie w dół te wszystkie nowinki, jak lody świderki i takie temu podobne rzeczy.
Na targach swe produkty prezentowali producenci wyrobów niezbędnych do produkcji lodów czy gofrów. Oferowano również wafle do lodów, frużeliny, a także gotowe wyroby takie jak domowe ciasta. Oferowano naleśniki, koncentraty galaretek, bitą śmietanę, czekoladę na gorąco, kremy do ciast, placki ziemniaczane. Na targach obecni byli producenci urządzeń do mrożenia, chłodzenia i podgrzewania napojów, maszyn do lodów włoskich, ekspresów do kawy, wytwórcy gofrownic, waflownic, grillów.
Chcielibyśmy przedstawić klientom produkty na zimne dni, jak czekolada i kawa, a przede wszystkim napoje mrożone typu granita. I chcemy tu zaprezentować mrożone cappuccino i granitę o smaku limony, którą możemy wykorzystać do innych celów, na przykład do tworzenia koktajli bezalkoholowych i innych produktów, sorbetów, deserów i tym podobnych rzeczy.
Uczestnicy targów mogli się również zapoznać z ofertą sprzedawców pucharków do lodów, deserów i koktajli, a także z całą gamą waflowych kubków do lodów oraz rurek greckich. Targi były doskonałą okazją do bezpośrednich spotkań producentów z odbiorcami i użytkownikami produktów nie tylko z terenu aglomeracji górnośląskiej.
Integracja przedsiębiorców, poznajemy się, bo czasem rozmawiamy tylko telefonicznie z właścicielami, bo często właśnie są pracownicy tylko na różnych po prostu punktach gastronomicznych i nie ma czasu porozmawiać, a tutaj można sobie usiąść, wypić kawkę, porozmawiać o nowych inicjatywach, o nowych po prostu produktach i przedstawić, zareklamować się.
Targi odwiedziło kilkuset przedsiębiorców zainteresowanych cukierniczą i lodziarską branżą, co dobrze rokuje na przyszłość. Podczas targów prezentowano również rozwiązania informatyczne niezbędne do prowadzenia działalności gospodarczej. Organizatorzy targów już dziś myślą o rozszerzeniu formuły tej giełdy.
Takie targi bardzo kameralne to jest bardzo dobry pomysł. Pan Andrzej Stanął tu na wysokości zadania, zebrał wszystkich swoich klientów. Tu przychodzą ludzie konkretnie zainteresowani. Duże targi są kosztogenne i wyłuskanie zainteresowanego klienta jest bardzo ciężkie z tego względu, że tam przewalają się duże tłumy i ciężko jest prowadzić czy rozmowę, czy objaśniać o swoich produktach.
Z tego, co widzę, to ludzie są zadowoleni i właśnie klienci chcą, bo właśnie jakieś nowinki czy jakieś rzeczy właśnie nowe, jak maszyny czy coś, są tutaj technolodzy też z niektórych firm, co doradzają po prostu, jak można najbardziej ekonomicznie i dobrze, żeby wszystkim smakowało, to te wszystkie produkty wyprodukować.
Targi należy uznać za udane. Takie przedsięwzięcia z pewnością osłodzą życie mieszkańców Świętochłowic.